Mash it up, I stepping at the dance. Give me the thing I make me light it up.
No hejo, po tej stronie wasz ulubiony Liseł, a dzisiaj pogramy w Minecrafta. Tak. No. Już, przepraszam, już nie będę przeklinał. Tak, tutaj mamy jakąś wioskę. Tak, to jest nowa wersja. Znaczy, wersja, nowa seria, o, tak. Seria z Minecrafta, po prostu survival z listem. I tak. Mam nadzieję, że się seria spodoba, bo nie miałem co nagrywać, a Don't Starve już trochę powoli mi się nudzi. Oj, kurde. To spadło jedno drewno, gdzie jest? O, w wodzie było. Długo się zamierzałem do tej serii. I napiszcie w komentarzach, czy chcecie, jak to, odcinki z Skyblocka, czy Skywarsa. Że ten, albo czy jestem oszustem, albo jestem cheaterem, decydujcie też. Albo jakieś poradniki z Minecrafta. Jak tak, to piszcie jakie poradniki. Czego nie wiecie, to wam pomogę. A pozwólcie, że się szybko ustawię te kontrole. Okej, dobra. Ciekawe, czy tu jest ten kowal. Kowalu. Chyba nie ma kowala, wiecie. A i ta seria będzie... Mam zaplanowane już następne odcinki, będzie bardzo ciekawa, więc tak, to jest tak jakby powiem wam, że to będzie jedna seria z dwóch gier. Będą tak jakby połączone z sobą. Kurde, muszę Minecrafta ściszyć, sorry. Bo te nohale cały czas gadają, mnie zagłuszają, bo też chcą być na odcinku. Już powoli chrypę mam, nie wiem czemu, bo nie jestem chory. Trochę dziwne mi... Kurde, dziwne mi się wydaje. I zatyka mi się cały czas te gardło. Dobra. Mamy ami i tyle chcieliśmy chyba z tego. Z tych nohali. Jestem na wersji 1.7.
I no. Stworzyłem ostatnio serwer z kolegami i koleżanką, moją dziewczyną. I tak założyliśmy serwer, IP macie w opisie. Czasami one nie działa, bo tak musimy co godzinę raczej nie restartować ten serwer, tylko dodawać mu godziny, żeby się nie wyłączył i czasami może nie działać. Wiecie, jak to jest na... Niektórzy mogą wiedzieć, jak tworzyli serwery, jak to jest na ten stworzeniu darmowego serwera w Server Pro, jakaś tak ta strona się nazywa chyba. Co ja z tym ziemniakiem mogę teraz zrobić? Nic. Dobra, seria 1.7.4, a muzykę macie w opisie, ta, która teraz powinna lecieć w tle. I no. Dobra, jedzonko się przyda. Chodź tu, krowa. Ile ona ma HP? Kurde, trochę z tymi lagami. Z tymi lagami. Bo jak nagrywam, wiecie, niektórzy mogą wiedzieć, jak nagrywa się, to spadają mocno klatki w Minecrafcie. Mi trochę trudno walczyć. Jezu, jak ta krowa się wije. Wije się na ziemi, się wije, no. Nie da się jej złapać. No wijaku, stój. No, pijaku, kurde. Dobra, nie już daruję sobie te krowy, Jezu. Dobra. Tak, gramy na hardzie, tak, dobra. W ogóle opowiem moją historię, jak zaczęła moja historia z Minecraftem. Tak, zacząłem grać w Minecrafta, jak miałem 6 lat, nie? I na początku nie wiedziałem, że istnieje takie coś jak multiplayer. I jak sobie grałem, to się wykoksiłem w survivalu i wiem, jak przeżyć w Minecrafcie i no. Tak. Tutaj mamy pustynię, widzę. Ile mam? 6. Wychodzimy. Teraz robimy sikierkę. Trochę na słabym biomie się zrespiłem, ale no cóż. I schodzimy dalej pod ziemię. No, nie zrobiłem kilofa.
Tak. No. I już nie było mnie na YouTubie, byłem chory jeszcze trochę. I wtedy no po prostu co chwilę smarkałem i to brzmiało no dziwnie, po prostu dziwnie. I tak. Zapraszam na mojego Skype'a, macie w opisie, na mojego Facebooka też macie w opisie, wszystko macie w opisie i no. Ja nie jestem żebrakiem i nie będę żebrał lajki, ale już chciałem. <laughs> Powiem tak. A zapraszam na kanały moich kolegów, ich nazwy też macie w opisie, wszystko macie w opisie. No. Ile mam? 33. No, robimy tak. Tak i co ja chciałem przepalić? A to, dobra. Dodamy tam jeszcze kilka drewna. Tak, jak chcecie jakiś poradnik z Minecrafta, to mówcie, ja będę chętnie robił. I no. I z jakich minigier chcecie ten serię, bo będę robił minigry. Steak najlepsze żarcie w Minecrafcie. Zrymowało się? Żarcie w Minecrafcie. No. Nie, steaki. Najlepsze żarcie w Minecrafcie. No. Jak już mamy trochę żarcia. Czekajcie. O, lol. No, to raczej nie jest jeszcze nasz dom. To jest na razie baza wypadowa, tak powiem. Kurde, trochę nie wiem, czemu mój głos tak brzmi na odcinku jak dzieciak, ale już mam porządny głos, ale no trudno. Trudno się mówi i płynie się dalej, jak to mówiła Dory. Z tego, co ja dostałem za sadzonkę? Gdzie była nasza dziura? Dziuro! Dziuro, szukam cię.
No chodź tu, dziuro. Dziuro. Chodź, dziuro. No, dziuro, zgubiłem cię, dziuro.
Dziura, dziura mnie opuściła. Kurde. Ja na chwilę odeszłem, znów poszłem i już dziury nie ma, no. Zakopała się dziura.
Dziuro. O kurde, dziuro.
Dobra, zrobię cięcie, widzimy się, jak znajdę dziurę naszą. No hej, już jestem. Nie znalazłem naszej dziury, ale znalazłem za to coś lepszego. Znalazłem żelazo. Tak. Jeszcze zrobiła noc, więc musiałem się znów zakopać pod ziemią. Zgubiłem naszą dziurę. Smutne. Dobra, trudno. Trudno się mówi i płynie się dalej. Mądrość Dory. No jeszcze mojego skina wam nie pokazałem, ale mogliście go widzieć w inwentory. I tak wygląda mój skin. Możecie mało widzieć, ale poczekajcie, ja tutaj... O, dobra. No. Więc tak, to jest mój skin. Takiego liseła fajnego, raczej chłopaka w stroju liseła. Na początku miałem skin lisa po prostu, ale przyszedł gościu, wypatroszył go i powstałem i się zabrałem skórę i jestem lisem. No. Więc to chyba było tyle w tym odcinku. Krótki, trochę 10 minut, ale no co ja poradzę. Po prostu trochę chyba więcej niż 10 minut, nie wiem, ale no co ja mam zrobić z tym? Czekajcie. Jeszcze skraftujemy się. Nie. Nie tak, tak o. To jest nasza baza wypadowa i na tą chwilę mój dom. Może jeszcze kilka, tak, dwa drewna dam i tak. Więc to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się sporo. O, jeszcze jedno żelazo. Czekajcie. Dobra. Jakby co, to ja wybieram bronię scrollem, a nie tym. Jak to ludzie robią. Chyba tu jeszcze coś jest, nie wiem. Nie, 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 coś się mylę. F6 naciskam, a powinno być F5. Więc tak. To było na tyle. Mamy jedzonko i wszystko i jestem bogaty. Jedzonko. Jeszcze zrobimy sobie spodnie i no. Jak wygląda w spodniach? No nie najlepiej, ale dobra. No, więc to było tyle w dzisiejszym odcinku i widzimy się w następnej serii z Minecraft. Nara!
I only call you when it's 5:30. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, not feel me when I'm fucked up. That's a real me.